Opowiem wam pewną historię. Historię, którą wielu uważa jedynie za legendę. W Polsce, za morzami oraz ludzkimi osadami, w głębi lasu za szczytami gór istnieje kraina. Tajemnicze miejsce, jakiego od rowów po liche nikt nigdy nie widział. Lodowate miejsce zamieszkiwane przez hordy łasicowatych, a także innych stworzeń. Ci, którzy stamtąd wrócili, nazywają je po prostu Kotliną Kłodzką. Jednakże najstraszniejszą rzeczą, jaka wyszła z tego tajemniczego miejsca, jest pewien film, który do tej pory przeraża ludzi. Lokalni pasterze milczą na jego temat, osoby postronne uznają za pół legendę, pół prawdę i pół nieprawdę. Prawdą jest jednak, że w tych górach największym drapieżnikiem znanemu człowiekowi i czyhającemu na mózgi Polaków jest Pokot. Ja, jako osoba z wszechmiar odważna, dobra, raczej nieodważna, ja, jako osoba posiadająca jakąkolwiek wiedzę, dobra, to raczej też nie, ja zdecydowałem się na starcie z tym dziwnym bytem. Jest to film, który podobno jest na takim samym, jak nie niższym poziomie jak Sala Samobójców, a to już coś mówi. Film już przed premierą wzbudził spory szum, prawaki pultały się, że niemiecka propaganda, że antykatolickie, że propaganda ekologów, ale lewicowcy, że film przedstawiać ich miał jako terrorystów, że główna bohaterka to szkodliwy stereotyp i tym podobne. Film bazował na książce Olgi Tokarczuk pod tytułem Prowadź swój pług przez kości umarłych? Ten tytuł brzmi jak opis na Steamie jednego z tych edgy snajperów. W Pokocie występuje istna mieszanka nowych aktorów z tymi bardziej znanymi, takimi jak Andrzej Grabowski lub nawet Jakub Gierszał. Nie wiecie, kim jest Jakub Gierszał?
Dziękuję.
W sumie to poza tym nie widzę powodu, żeby film był aż tak zły. O cholera, sprawa jest poważna. Film się rozpoczyna i poznajemy naszą główną bohaterkę Janinę Duszejko, byłego inżyniera zmienionego w chodzący stereotyp. Pamiętacie może rodzinę Tofu? Oni byli w porównaniu z tą kobietą jak narodowcy. Janina wierzy w teorie spiskowe, horoskopy, przesądy, jest weganką i nienawidzi myśliwych.
Czy mogę przedstawić pan Dębosz Żukowaty, pani Drozofilla Nowak, pani Korwus Duszejko?
Kanibalistyczne tucze! Za przemysłowe hodowle, za taśmociągi śmierci!
Za te wyspy złowione z mórz dna.
Zaskakujące, jak ta kobieta jest w stanie przejść od tego
Czy nie uważasz, że powinno się imiona owadów dawać dzieciom?
do tego.
Przechodzicie koło sklepów mięsnych, widzicie połacie mięsa, a przecież to jest czyjeś poćwiartowane ciało.
Nie wiem tylko, w jakim stanie jej bardziej nie lubię, bo to, że tej kobiety nie da się lubić, to akurat jest niestety smutny fakt. Jeżeli jesteś antywege, to jej nie lubisz, bo cię wkurza. Jeżeli jesteś wege, to cię wkurza, bo potem przez ten film każdy myśli, że dostajesz takich ataków histerii. Ogółem tą kobietę można podsumować tak. <clears throat> Mięso.
Gdzie ty jesteś, orangutanie?
Zgadnijcie, kto jest głównymi złymi w filmie. Czy są to A. Myśliwi, B. Hodowcy futra, C. Dr. Trax, D. Żadna odpowiedź nie jest poprawna, bo dla Duszejko każdy nieekolog jest wrogiem. Następuje zwolnienie blokady i... Pieprzony Borys Szyc. Najpierw Kacwawa, a teraz napieprzasz lisy kijem zamiast je podkarmiać. Sam fakt, że ta postać, którą gra, ma na imię czy cokolwiek innego wnętrzak, wcale nie pomaga. Tak czy siak, osoba, która osobiście uważa, że zarobienie zwierząt futra powinno się nabijać na pal, jestem w stanie zrozumieć, że ten typek to gnida. Psy głównej bohaterki, z którymi to ma dość niepokojącą relację. Serio, co to ma być? Pewnej nocy znikają, a po sesji myśliwych wyrusza w ramach pracy nauczycielki do lasu wraz z dziećmi i odnajduje martwą sarnę. Okej, co to za szkoła podstawowa, która wysyła dzieci do lasu w nocy? Nas bano się zabrać w dzień! Kiedy odnajduje wraz z dzieciakami martwą sarnę po bolesnym dla moich uszu angielskim,
Why, Professor?
Because it is deadly dangerous. Don't worry, I'm with you.
to daje jej pomysł, że być może jej psy zostały zastrzelone. Dokładnie po tej scenie, kiedy Duszejko jest w szkole, poznajemy nowego złoczyńcę, który będzie niejako głównym złoczyńcą, którego gra
Nie wiadomo kto i o jakiej porze, w mokrych butach, w potarganej kurtce.
To się więcej nie powtórzy.
Nie powtórzy, nie powtórzy, proszę pani. A ty jak baran albo jak twoja matka leziesz tam gdzieś.
Andrzej, kurde, Grabowski. Jeden z moich ulubionych polskich aktorów i w tym filmie, grając prezesa myśliwych, daje z siebie jak zwykle 101%. Chyba najlepszy aktor w całym filmie i to jedyny film, gdzie postać grana przez pana Grabowskiego jest opisana jako żądna krwi. Duszejko w tym momencie traci jakąkolwiek realność, bo dzieje się to.
Oto wieprz nadchodzi. Nie, nie. Takie rzeczy nie przytrafią się wieprzowi.
Poznajemy tutaj kolejną postać jakiegoś bliskiego krewnego Natanka, mianowicie księdza. Wielebny mówi, że współczucie zwierzętom to grzech i... Tak, w tym filmie jest sporo dziwnych zbliżeń na usta, twarze, zmarszczki, nie wiem po co, ale to jest przerażające.
To jest grzech.
Bardzo. Jeden z myśliwych, Wielka Stopa, czemu się tak nazywa nie wiadomo, ginie. Rany, ciekawe kto mógł go zabić. Ale nie? Przepraszam, obok jego domu znajdują się sarny. Czy ktokolwiek uwierzy w to, że niewinne zwierzęta, które człowiekowi nie są w stanie zrobić nic, kuźwa nic, poza ukuciem rogami w tyłek, to mordercy, którzy są w stanie człowiekowi wsadzić kość do gardła?
I lost the bomb. Do you have it?
Ale hej, naprawdę, teraz nie zgadnę, kto to zrobił.
Nie pani śpiewa.
Duszejko, jako osoba, która odnalazła ciało, musi złożyć relację na komisariacie policji i tutaj nadchodzi jeden z jej ataków szału. Ludzie, ja nie jestem w stanie jaki żart mogłem wybrać, więc wybiorę wszystkie.
Niewierny!
Przecież ten człowiek zakładał wnyki na zwierzęta. Palił łąki wiosną.
Kopał matkę na ulicy, wrzeszcząc, żeby mu kupiła cukierki.
Zamykał swoją sukę.
Pies wył, było mu zimno, a potem umarł z głodu.
<laughs> Okej. Hej, kotku, weź nie martw się.
Pytałam się w listach wcześniej, czy policja może mu zabrać tego psa, a jego przykładnie ukarać.
Get out of here, stalker.
Popatrz, twoja kurtka mi się podarła. O, dziura się zrobiła i pierze się sypie.
A, czy wspomniałem? Duszejko ma też znajomą, która nazywa się Dobra Nowina. Ja nie żartuję, ona naprawdę się tak nazywa w tym filmie. Postać z zawsze popularnego cyklu Zgadnijcie, kto ma tragiczną przeszłość. Oczywiście, jak to w wypadku tych biednych kobiet, zranił ją ten zły mężczyzna. I musiała uciec, oczywiście. Wiecie, co mnie zastanawia? Ja oglądam ten film od dobrych parunastu minut i do tej pory nie zdarzyło się nic, co by świadczyło o tym, że to jest film polski. Być może te wkłady innych krajów miały jakiś, że tak powiem, wydźwięk na oryginalnym produkcie całkowitym, ale wiecie, co wam powiem? Nie ma do tej pory wciśniętych na siłę gwiazdorów, nie ma Tomasza Adamczyka, tak, to jest fuzja Tomasza Kota i Piotra Adamczyka, nie ma żartów o seksie, sraniu, pierdzeniu, sikaniu, nie ma przekleństw co drugie słowo. Ugh. Tutaj poznajemy postać graną przez Dominika, to znaczy przez Jakuba Gierszała, mianowicie Dyzia, który jest hakerem. Tak, hakerem. I zobaczcie, jak go pierwszy raz poznajemy. Teraz patrzcie, jak się skończyła Sala Samobójców i jak poznajemy Dyzia. Sala Samobójców i Dyzio. Dlaczego mam wrażenie, że ten dzieciak po śmierci przeniósł się do jakiegoś innego wymiaru, w którym dzieje się ten film? Bo światem ziemskim tego raczej nie nazwę. Nie, ja nie żartuję, to nie jest ziemia. Zwróćcie uwagę, ile tam rzeczy bazowanych na myślistwie. Są myśliwskie przedstawienia w szkole, myśliwskie jedzenie, myśliwskie wszystko, myśliwski Andrzej Grabowski, nawet jest myśliwska msza w lesie. Ludzie, czy to jest jakiś wymiar myśliwych? Nie wiem, może to jest planeta myśliwych. Może to jest planeta, z której pochodzi Predator. Ten film to być może jest prequel do Predatora. A co mamy pod koniec filmu? Pod koniec filmu mamy szok. Szok. Nikt na całej planecie Ziemia, który to obejrzał, nikt się tego nie spodziewał. Uwaga, uwaga, jesteście gotowi na ten mega spoiler? To ona ich zabijała. Tak, wszystkich. Nawet Andrzeja Grabowskiego. Zabiła wszystkich. Tak. Nie wiem, jakim cudem stara schorowana babcia była w stanie podpalić kościół, ale Okej. No i niestety udaje jej się uciec z pomocą dyzia hakera i razem mają jakieś powalone życie ekologów w kosmosie. Ten film jest cholernie zły, naprawdę ludzie. Mówię wam, ten film jest zły dlatego, że obraża wszystkich. Jeszcze, żeby coś obrażało i jeszcze miało sens, to jeszcze rozumiem, ale ten film jedzie po każdym. Jedzie po grupach, których sam osobiście nie popieram, typu myśliwi itp. itd., ale z drugiej strony jedzie też po osobach, które robią dobre rzeczy dla zwierząt. Dlaczego? Ponieważ przedstawia ich jako debili. Przedstawia ich jako debili, jako psychopatów, jako w sumie potwory mógłbym powiedzieć. Bo na przykład ta Duszejko zabiła bez żadnych skrupułów parę osób, w tym jedną, która była w sumie już można powiedzieć dość stara. Naprawdę. Plus podpaliła jeszcze kościół. Ogółem film dostaje bardzo niską ocenę. Na plus zdecydowanie brak toaletowego humoru typowego dla polskich produkcji i całkiem fajnie nakręcone sceny oraz w sumie zwierzęta. Bo każdy film, który ma zwierzęta, to dobry film. No to do zobaczenia. A teraz łapcie kolejny żart z terrorystą Kuną, bo po prostu mnie rozpierdala dalej ten żart.
I will not bow to you! I fight to the death!